Ah! Oj nie, Zbyszku.
Good luck. Ale że on mi życzy połowy życia? O co chodzi?
<laughs> Co?
Half-life. No to przecież half to połowa.
No a gdzie masz, kurwa, masz, ty jesteś głupi? HF i masz Half-Life?
A dobra, tam F było.
Takie odwrócone to L. No w ogóle, o kurwa, reconnecting też tak masz?
Tak.
O.
Nie no, ciekawe.
Nice.
Dalej masz reconnecting?
No? A ty?
Git? No ja też.
A to... A, bo napisał good luck, have fun.
Nie ma.
I włączył te boty. DDoSują. O kurwa, ty. Ale TS-a mi też wyjebało.
Co? Czemu TS-a ci wyjebało? Jak TS?
Nie wiem.
Aha! I z bazy kurwa wychodzę, a ten jest tu! Dlaczego jego nie wyjebało?
No, czemu tego też nie wyjebało? No what the fuck?
Ale to całą naszą drużynę, bo kurwa wszyscy wyszliśmy. Z respa.
Ej, no kurwa, przecież to jest oszustwo.
Ale...
Nie mam money, kurwa mać.
Nice. Ej, ale szczerze, to taki Xin Zhao...
A, S?
<laughs> Nie, pierdolę. Taki Xin Zhao jest totalnie OP, podobnie jak Sejuani. Piki w lesie to jest free elo totalnie.
<laughs> Nie mogę, ale... <laughs>
<laughs> Gra z Maokajem, champion jest tak popierdolony.
Nie.
Dzibunga. <laughs> Chciałam... Dobra, nieważne. Dzibunga.
Chociaż w sumie tam, że oni się cofnęli.
Nie no, jestem kurwa kompletnym kocurem, no.
Którym?
No.
Chodź, uważaj na huka. Dobra.
No wiesz co?
No przecież to jest oczywiste, no.
<laughs> Ale w ogóle... Widziałeś, jak ja daleko byłam? Jak to mnie złapało?
To normalnie cię złapało, no.
No jak?
Mają parcie na sushi.
<laughs>
A, dobra, chyba się wyjebałem.
Nie! Ja cię uratuję.
Lecz!
O, fajnie też.
<laughs> Pływa. Mnie ciąga jeden z drugim. A ona, suka, prawie... No, teraz też prawie. Co jest z nią nie tak? Pływa, hajluje. <laughs>
<laughs>
Jezu! Jezuitat.
Ty, bo ten Kassadin to on sobie sam wygra tą grę, no nie?
No, no nie, no jak go zone-shotujemy, to nie, nie wygra.
Ale nie ma jeszcze nawet tego, kropelki z tego <laughs> mamy.
No ja też nie mam. 59.
O kurde, znalazłem go.
Dawaj go, dawaj go, lecimy, lecimy, lecimy. Wow.
Co? Ty do mnie gadasz? Kurwa, zwyczajnie oddycham. Ty, Marcin!
Co?
Ty masz jakieś problemy.
<laughs> Nie no, teraz ten głos masz jak taki patus typowy. Byś mi chciał kurwa skasować mnie.
Ja mam jakiś patus, ty! Ty chyba żeś patusa na oczy nie widział.
<laughs> Znudziło ci się oddychanie prostym nosem.
<laughs> Co ty gadasz?
To top 1 tekstów patusów.